Synu, bardziej mi się podobają cierpliwość i pokora w przeciwnościach, niż wielka radość i pobożność, gdy wszystko się układa. Dlaczegoż zasmuca cię mały fakt powiedziany przeciw tobie? Gdyby był nawet większy, nie powinieneś się obruszać. Lecz teraz pozwól temu przeminąć. Nie pierwsze to, ani nie nowe, ani nie będzie ostatnie, jeśli długo żyć będziesz. Dość mężny jesteś, dopóki cię nie spotka nic przeciwnego. Dobrze też umiesz radzić i innych umacniać słowami, lecz gdy nieoczekiwane strapienie przychodzi pod twoją bramę, nie staje ci rady i siły. Weź pod uwagę twą wielką ułomność, której częściej doświadczasz w małych rzeczach. Gdy te lub podobne rzeczy się zdarzają, dzieje się to jednak dla twego zbawienia. Jak umiesz najlepiej, wyrzuć z serca przeżycie przykrości. A jeśli cię dotknęło, niech cię jednak nie przybija na duchu, ani też długo nie angażuje, przynajmniej znieś cierpliwie, jeżeli radośnie nie potrafisz. Nawet gdy mniej chętnie słuchasz i czujesz wzburzenie, powściągnij siebie. Nie dopuść, by z twoich ust wychodziło coś nieuporządkowanego, skąd maluczcy zgorszyliby się. Szybko uspokoi się powstałe poruszenie, a ból wewnętrzny za powrotem łaski zostanie osłodzony. Jeszcze żyję ja, mówi Pan, gotów cię wspomagać i bardziej niż zwykle pocieszyć, jeżeli i wierzysz mi i pobożnie mnie wezwiesz. Bądź bardziej zrównoważony i uzbrój się do większego znoszenia przeciwności. Nie wszystko stracone, jeżeli spostrzegasz, że zwykłeś być częściej udręczony lub ciężko kuszony. Człowiekiem jesteś, a nie Bogiem. Ciałem jesteś, a nie aniołem. Jakże mógłbyś trwać zawsze w tym samym stanie cnoty, gdy anioł w niebie tym się nie cieszy, ani pierwszy człowiek w raju? Ja smutnych podnoszę na duchu pomyślnością i tych, którzy poznają swoją słabość, wznoszę na wyżyny mojej boskości.
Panie, niech będzie błogosławione Twoje słowo, słodkie dla moich ust nad miód i plaster miodu. Cóż uczyniłbym w tak wielkich udrękach i uciskach moich, gdybyś mnie nie wzmacniał Twoimi świętymi mowami? Bylem tylko dotarł do portu zbawienia, co mnie obchodzi, jakie i jak wielkie rzeczy zniosłem.
Daj dobry koniec. Daj szczęśliwe przejście z tego świata. Pomnij na mnie, Boże mój, i kieruj mnie prostą drogą do Twego królestwa. Amen.